Okej.
Okej, witamy Was wszystkich serdecznie z powrotem na naszym kanale GameBox Online. Dzisiaj wyjątkowo, w sumie nie wyjątkowo, będziemy się tym zajmować wiele razy jeszcze pewnie, ale dzisiaj zajmiemy się książką. Jest to książka dosyć ważna, jeżeli chodzi o gry komputerowe, o ile no chyba, naj, chyba, chyba jedna z najważniejszych książek. Jest to historia e, opowiadająca o Johnie Carmacku i Jo- Johnie Romero. Dla niewtajemniczonych jest, są to, są to twórcy gier komputerowych, między innymi Dooma, Wolfensteina trzy D. Nie wiem, czy grałeś, grałeś kiedyś w Wolfa trzy D?
Wolfa trzy D? Oj, to było dawno i nieprawda, byłem wtedy w liceum.
<laughs> To dawno było, nie? Eee, co jeszcze? Quake? Quake? Quake dwa.
W Quake'a cisnąłem sporo.
Ogólnie historia zaczyna się tym, z ich, historią z ich dzieciństwa. Obaj bardzo lubili gry. Znaczy, w sumie Romero bardziej lubił gry. Carmack, on chyba ma z, w ogóle...
Ma zryty beret.
No właśnie, on, on jest, on jest trochę, trochę inny, bo on ma chyba zdiagnozowany autyzm plus zupełny brak, zupełny brak takich normalnych ludzkich uczuć. <laughs> Czyli wiesz, prawdopodobnie to jest, to jest, to jest, to jest gość, który, który prawdopodobnie patrzyłby na ciebie, jak umierasz, i raczej nic by z tym nie zrobił.
W sam raz na Dooma.
No, to jest...
Zrobiłby z tego grę.
Ale, ale jest, jest to gość, który jest, który jest wybitnym programistą. E, no, Johnny Romero, Romero też można powiedzieć, że jest wybitnym pro, programistą. W ogóle zacznijmy od tego. E, historia zaczyna się w Teksasie, e, skąd obaj pochodzą. John Romero był e, takim wyrzutkiem troszeczkę, bo jego, e, jego ojczym nie bardzo go lubił. On uciekał z domu, żeby grać na automatach e, w pobliskich klubach. E, John Carmack, no on, on był trochę inny. On, znaczy on zawsze był inny i on, on, on do dzisiaj jest bardzo inny. E, on bardzo się interesował komputerami i w końcu, w końcu udało mu się zakupić swój pierwszy komputer i zaczął, zaczął się, e, zaczął uczęszczać na jakieś tam kółka informatyczne, coś takiego i doszedł do takiego, do takiego poziomu, że, e, że dzisiaj już jest jednym z najlepszych programistów, jeżeli chodzi o gry. Tak, ta książka była wydana w dwa tysiące trzecim roku. E, obawiam się, że nie jest dostępna w Polsce, przynajmniej ja nie, nie znalazłem żadnej, żadnej polskiej wersji. Wiem, że można bez problemu dostać angielski egzemplarz, taki sam jak, jak my tutaj mamy. E, autorem tej książki jest David Kushner.
Jest też dostępny audiobook czytany przez Willa Wheatona. Dla niewtajemniczonych to był, to jest gość, który w Star Treku grał Wesley, Crash, Wesley Crushera, czyli to wybitne dziecko. No i też ma swoje epizodyczne, epizodyczną rolę jako sam, gra samego siebie w serialu, pewnie większość, większość z was zna, to jest The Big Bang Theory. Jak, jak to się mówi?
Teoria Wielkiego Wybuchu?
Big Bang Theory.
Big Bang Theory.
Big Bang Theory.
Yeah!
Czyli to jest, właśnie w Polsce to przetłumaczyli na teorię wielkiego podrywu. Co jest, jest w ogóle śmieszne, bo tam nikt nikogo nie podrywa.
A. Jak to nie?
<laughs> To kto, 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 kto?
Cały czas, on cały czas stara się zdobyć blondynę.
No tak, ale to wiesz, to nie jest podryw, a już na pewno nie jest wielki.
Tara! Może nie jest wielki, ale nawiązując do historii właśnie gier komputerowych, również B B C nakręciło całkiem ciekawy film.
<laughs> To, to jest maleńki podryw.
Um, film nazywa się The Game Changers. Um, jest to historia e, kolesi z, z Rockstar Studio, e, którzy mieli problemy ze względu na swoją grę, em, którą wszyscy znamy i lubimy, G T A. Wszystko zaczęło się od San Andreas i, em, znaczy, zaczęło się dużo wcześniej, ale ich problemy zaczęły, zaczęły, problemy się zaczęły od San Andreas.
Mi się wydaje, że ich problemy z pra- Ale to, to, bo ja tego filmu nie widziałem. Mi się wydaje, że ich problemy z prawem i, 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 i w ogóle to już się zaczęły dużo wcześniej.
Ale wcześniej nie mieli dużo <laughs> takich, takich problemów, e, jak mieli z, em, San Andreas. Film jest dosyć ciekawy. Główną rolę gra Daniel Radcliffe, czyli, e, znany Harry Potter.
<laughs> Harry Potter.
Em, ciężko niestety jest znaleźć ten film, bo, ponieważ był to film czysto telewizyjny nakręcony przez B B C. Film jednakże polecam, jest dosyć ciekawy.
Jeżeli chodzi o gry komputerowe i gry w ogóle, to wydaje mi się, że to jest chyba najważniejsza książka, jaka, jaka kiedykolwiek powstała. Powstała w dwa tysiące trzecim roku, czytadło trzysta pięćdziesiąt stron, świetnie się czyta, świetna książka. Polecam jak najbardziej. Dostają, dostają znaczek jakości Gamebox Online.
Gamebox Online, tak, dokładnie.
<laughs> No. Świetna, świetna książka, naprawdę polecam.